Te trzy jogurty z Biedronki to są bomby cukrowe. Na koniec dam Ci też trzy sprawdzone zdrowe rekomendacje idealne przy odchudzaniu. Numer 1. Czekoladowy jogurt Monte. To niewinne opakowanie 150 gramów ma aż 4 łyżeczki cukru, a ten piękny orzech na opakowaniu w składzie jest go zaledwie 0,5%. Numer 2. Jogurt Fantazja. Ten jogurt ma aż 15 składników i jest pełen sztucznych ulepszaczy smaku, których na pewno nie chcesz jeść. Mimo że jest mniejszy od Monte, ma tyle samo cukru, prawie 20 gramów. Numer 3. Biedronkowy jogurt Tutti. Ze wszystkich analizowanych jogurtów Tutti ma najwięcej niezdrowych tłuszczów nasyconych. Ma też bardzo słaby skład, znikome ilości białka i znowu 4 łyżeczki cukru w opakowaniu. Tych trzech jogurtów nigdy bym nie kupił, ale mam dla Ciebie trzy jogurty, które są zdrową alternatywą. Numer 1. Naturalny jogurt z Fruwity Pure. Niska zawartość cukru i tylko 3 składniki. Numer 2, czyli pudding proteinowy Go Active. Dużo białka i zaspokaja ochotę na słodkie. Numer 3, czyli skyr naturalny Fruwita. Idealny na śniadanie albo na kolację. Zamień te jogurty na swoich następnych zakupach i zaobserwuj mój profil, żeby schudnąć bez efektu jojo.